Siemanko, właśnie szukam sobie dungeona mojego pierwszego. Bo właśnie wbiłem sześćdziesiąty poziom i już mam H M K dziewięć, gościu ma dwadzieścia, dwadzieścia sześć, ja pierdzielę. Ten to musi mieć dodatkowych statystyk. To fajnie, on sam zrobi mi dungeona. <laughs> Oczywiście wyszukuję na easy. I pierwszy dungeon, ponieważ ma najmniejsze wymagania, tylko tysiąc dwadzieścia, a ja mam chyba około tysiąc osiemdziesiąt, więc jak najbardziej w porządku. Tylko musimy teraz znaleźć sobie sześciu graczy, na razie jest nas dwóch. Ale w miarę fajnie tutaj wyszukuję. Dopiero co zostało włączone, już jedna się osoba znalazła, może się zaraz znajdą kolejne. Szczególnie, że to jest pierwszy dungeon, nic on tam ciekawego nie dropi, więc pewnie mało się osób na niego zapisuje. No ale i tak myślę, że damy radę, znajdziemy coś tutaj. Pewnie dalsze dungeony, jakieś, a szczególnie te najlepsze, to pewnie tam znalezienie pary to jest raptem pewnie kilka sekund. Zobaczymy, jak tutaj ten dungeon wygląda. Widać tutaj, że będziemy się pewnie lać z... Um, Boże, jak ona się nazywała? Gdzieś tutaj pisze Jin Yun Dark Emissary, czyli jak ona już tego jakby tego Dark coś tam weszła, to wtedy um, musieliśmy ją drugi raz rozwalić.
Looking for a dungeon.
No więc spoko, zobaczymy, jak się teraz będzie z nią lało, bo wcześniej nie widziałem, bo wpadła na skilla jednego. <laughs> Więc teraz tutaj może chociaż ona coś pokaże. Już mamy trzy osoby, koleś jeszcze jakiś z H M osiemnaście, ale nie pokazuje nam jego miniaturki ani postaci, nie wiem dlaczego. Czy to jest normalne, czy nie, czy pokazuje tylko dwoje ludzi tutaj. No zobaczymy, poczekamy jeszcze chwilkę. Już mamy trzy osoby, jeszcze tylko trzy. Nawet nie wiem, kto jest tym trzecią, tą trzecią osobą. To jest asasyn. No ja jestem łucznik oczywiście, jestem w ogóle party liderem, wytyfy. Chyba że to jest co innego, ale mi się wydaje, że to jest, że party leader. No to trzecia osoba to nie wiadomo, kto to jest. No jeszcze trzy osoby.
You cannot enter as your party leader has left.
O, wyszła tamta osoba. A nie, tamta pierwsza wyszła osoba, ten asasyn. Kurde. Dawać ludzie wchodzić, a nie, nie, a nie wychodzić. Jeszcze jest hard mode. Ciekawe, czym się różni, pewnie też dropem.
Your party member has left.
O, i zostałem sam. No way.
Looking for a dungeon.
A, dobra, jeszcze raz look for party. Nie chciało im się czekać. Niestety. Tu jeszcze można się...
Looking for a dungeon.
No już to się znalazł. Inny asasyn. I tu też na Battlegroundy można się zapisać. Też będę musiał się na Battlegrounda później zapisać. Zrobię pierwszy z pierwszego Battlegrounda, jak przegrywam lub wygrywam, kto wie. Czyli wszyscy mają te złote bronie, więc myślę, że te bronie są trochę endgame'owe, a to była broń za darmo na sześćdziesiąty level. Za odebranie jakiegoś tam itemu z premium shopu, ale za darmo, bo tam było, że za zero, więc sobie to kliknąłem i normalnie mi to wzięło i sobie to otworzyłem i taki łuk na sześćdziesiąty level dostałem. Złoty, fajny i jest naprawdę bardzo mocny.
Tylko raz jednego tam chyba do otwierania tych gemami mi brakuje jednego, bo trzeba mieć chyba siedem, żeby otworzyć chyba tylko ten jeden slocik na gema. Czy tam znaczy to inaczej się chyba nazywa niż gem. Muszę sobie tak właśnie jeszcze jeden wyfarmić, a tutaj z tych skrzynek niektórych właśnie one dropią z tych questów daily i weekly. Już nie pamiętam, które to dokładnie było, wziąłem po prostu wszystko. Ale tutaj widzę, że na tego dungeona to tak średnio będzie się zapisać.
Looking for a dungeon.
O, dobra, znalazł się ktoś. Są, jest nas trzech. O, i tutaj normalnie osoby pokazuje, więc nie wiem, czemu tamtej osoby nie pokazywało wtedy.
Moving to dungeon.
Preparing enter, co już? Że, że w trójkę chcą iść? To może taki łatwy ten dungeon jest, że we trójkę chcą iść. Albo może wystarczy trzy osoby, nie, nie, muszą, nie musi być sześć nas. No dobra, no zobaczymy. Spoko, jeżeli tak uważają, to ja na to tam się piszę.
The has been changed.
Może więcej expa dostaniemy, kto wie. Boże, ja mam tylko osiemdziesiąt dziewięć tysięcy H P, ci mają dwieście trzynaście, dwieście dwadzieścia dwa. Ostro. Dobra, no, no to chyba wchodzimy tutaj, nie? O, czekajcie, bo kogoś tutaj recruiting, recruiting. Może jeszcze doda kogoś. Zobaczymy, poczekamy chwilę chyba. Chyba że oni wejdą. Oni też, o, też ma tą broń, co ja. Wszyscy tutaj mają takie bronie, chyba że mają tam potem jakieś jeszcze lepsze. Mają też inne, ale widzicie, tu już ktoś ma ponad dwieście hapca, ale ma właśnie taką samą broń, więc jednak to jest bardzo mocna broń i bardzo długo pewnie się ją ma, zanim się wymieni ją na coś innego. Także można w nią trochę coś tam zainwestować, żeby pootwierać te sloty na te kamyczki. Myślę, że tak zrobię, tylko jeszcze mi brakuje. Dopiero sześć z siedmiu. Dobra, idziemy. Jesteś... O, jesteśmy tak jak byliśmy w tym. Podobnie jak w tym. Tak jak było się, gdy się właśnie ją lało, właśnie w tym samym miejscu. I chyba będziemy musieli tutaj w ten portal wejść, tak mi się wydaje. Bo to jest tym raczej nie ma co tutaj kliknąć. O, dostaliśmy kolejną osobę. O, tu się odpaliło, oni to odpalili chyba. I można teraz zeskoczyć może na dół. Dobra, no zobaczymy. pięćdziesiąty dziewiąty level Jin Seon ma sześćdziesiąt jeden milionów trzysta tysięcy H P. No, będzie zabawy. Jakiś gunner doszedł sześćdziesiąty level oczywiście i H M szesnasty poziom już. Ciekawe, ile on będzie miał H P. No jeszcze dwie osoby. O, czekajcie, czemu tylko pojawiło się, że jeszcze jedna osoba tylko. A tu widzę, że Jinson jest jeszcze bez, bez tej przemiany. Może ona później się przemieni, albo jak nas zobaczy, to się dopiero przemieni. Dobra, doszedł jeszcze chyba e, Force Master. dziewiętnasty H M ma aż, to już ma najwyższy w ogóle u nas. Ciekawe, jaki jest maksymalny poziom. Bo tu można wbijać tego multum wręcz. sto siedemdziesiąt pięć punktów. pięć punktów chyba daje jeden poziom z tego, co mi się wydaje, bo mam czterdzieści pięć, a mam dziewiąty poziom.
Um, no to ciekawe, czy można te dwa staki zapełnić, czy tylko jeden da się. Zobaczymy zresztą. Będę patrzył po ludziach też mniej więcej, jakie mają chemy. O dobra, już jest, więc chyba skaczemy, co? Na dół. Już jesteśmy wszyscy. Kurczę, oni już tam leją. Ja też chcę, ja też chcę. O, co, co tu dali mi enchanta? Chyba mamy Warlocka czy coś, nie wiem. Bo chyba Warlock robi takie enchanty czy coś. Czekajcie, nie wiem, czy ja ją w ogóle biję. <laughs> Teraz chyba ją biję dopiero. Odpalę się. O i dobra, i co? Ona teraz się przemieni chyba, nie? Jest tak scena, jak była na tym, na filmiku z głównych questów. Ona teraz się przemieni. A ja akurat się odpaliłem. Nie miała kiedy się przemieniać. No tak trochę inaczej tutaj dungeony wyglądają, nie? Niż w innych grach, bo tutaj dungeon polega na tym to jak raid taki, że po prostu idziesz na bossa i tyle. A w innych grach dungeony to po prostu się lało multum mobów i tam parę bossów. I tam się głównie na przykład expiło czy coś, a tutaj się po prostu zabija bossa, bierze się dropa i tyle, nie? Pewnie trochę expa też coś tam wpadnie. Ale raczej nie sądzę, żeby było jakoś mega dużo tego expa. Można to... A, można anulować ten, ten filmik. A i oni już ją rozwalili. Gdy ja oglądałem sobie filmik, to oni rozwalili ją. Ale żem skiepścił. <laughs> Dobra, spoko, to był ten pierwszy mój dungeon, nie? Także musicie wybaczyć i w ogóle. No tak bywa. <laughs> Ja sobie oglądałem film i myślałem, że trzeba, a to kurczę, a to tego nie trzeba i kurczę, no sami zabili ją. <laughs> Nawet nie wiem, ile expa dostałem za bardzo. No, no mogę sobie tutaj bindować te itemki.
You have made a bid in the auction has been made.
Ciekawe, czy jak sobie cofnę czat, czy mi pokaże tam, ile expa dostałem.
Has been made.
Kurczę, ile tych itemów poleciało?
You have made a bid in the auction. A higher bid has
Ile tych itemów poleciało? Dużo.
made a bid in the auction. Bid has been made. A higher bid has been made. A bid in the auction. A higher bid has been made. You have made a bid in the auction.
A jeszcze coś?
You have made a bid in the auction has been made. You have made a bid in the auction has been made. You have made a bid in the
Ciekawe, do czego w ogóle to jest.
You have made a bid in the auction has been made. You have made a bid in the auction.
Boże, ile tego? Ludzie. I jeszcze ja za to płacę, że ja to binduję. Ja to chyba...
In the auction has been made.
Moment, zaczekajcie.
You have made a bid in the auction has been made.
You have made a bid in the auction.
A, bo nie, bo my ten jeden item bindujemy.
Another bid has been made.
Czekaj. Pas. Bo ja, ja za to zapłacić mam potem tyle golda, jo? Nie gadajcie, ja to anuluję.
Another party member has won the bid.
Drawn from the auction.
The next auction will start.
Pierdzielę. Czekajcie, nie wiem, o co chodzi z tym bindowaniem, ale tam był ciągle hajs podnosił się coraz wyżej i coraz wyżej i wyżej. Więc pierdzielę tak. <laughs> Płacić nie wiadomo ile pieniędzy za to.
You have made a bid in the auction. You have won the bid. All auctions have ended.
Dobra, i zbindowałem to. Ta zapłaciła i nie wiem, czy ona nie zapłaciła ileś tam dziesięć, dwadzieścia chyba golda, żeby to wziąć.
You are now the party leader.
Nie wiem, czy to tak działa. Te potionki same zostały. Dobra, <laughs> nie wiem, co to było, ale to było bindowanie właśnie chyba. Ja to po prostu dostałem jeden cztery golda, abym zapłacił, jakbym to zbindował. Nie wiadomo ile. Masakra, dobra, zobaczmy, czy dostałem jakiegoś expa. To było to bindowane ciągle, masakra jakaś. Szło to w górę i szło i szło. You have spent coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Party requirement for stop it for five. To chyba... E, chyba nie. Nie wiem, czy może na pewno na czacie po prostu tego nie pokazuję. Dobra. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Na razie, pa.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。